Witam serdecznie Państwa ponownie. Nazywam się Danuta Myłek, jestem doktorem nauk medycznych, specjalistą alergologiem, dermatologiem. Zajmuję się żywieniem od 40 lat co najmniej, a od kilku lat również sposobami na zwolnienie, spowolnienie starzenia komórkowego. W pierwszej części wykładu o mikrobiocie jelitowej przedstawiłam, co to w ogóle jest, z czego to się składa, jakie ma zadania. A teraz w drugiej części opowiem Państwu, jak to się co to tą jelitową mikrobiotę nam tak zepsuje. To raz. Po drugie, no to jak my się mamy dowiedzieć, co tam się dzieje? No, więc będzie to dosyć ciekawa, praktyczna część. Co to jest ta równowaga, o której tak tyle mówiłam w poprzednim wykładzie? Ciągle miejmy na uwadze jedną rzecz, że zdrowie to znaczy, że jest wszędzie równowaga. A choroba to zawsze jest nierównowaga. To jest zaburzenie tej równowagi. Nie ma homeostazy. A co to znaczy, że ma być homeostaza mikrobioty jelitowej? Skąd to się bierze? To jest właściwa dieta, bo wszystko się opiera na tym talerzu, na tej łyżce. Tu Państwo widzą sprzed 30 lat zdjęcie moje, gdzie tytuł wymyśliłam, łyżką kopiemy sobie grób, wszyscy się ze mnie śmiali, że to co ona wymyśliła, a dzisiaj jest to już, wydawałoby się już oczywistość, prawda? Właściwa dieta to właściwy ekosystem, bo my z tymi bakteriami tworzymy ekosystem. Ekosystem, czyli życie z wzajemnym wpływem na siebie. Co to nam daje ta homeostaza? Tylko wtedy możemy mieć normalizację poziomu cukru, insuliny i insulinowrażliwości. Tylko wtedy może być cofanie się stanów zapalnych w całym organizmie i ustępowanie chorób. Tylko wtedy będzie właściwa normalizacja proporcji i produkcji hormonów sterujących głodem, a więc greliną czy leptyną. I tylko wtedy będzie usprawnienie metabolizmu, kiedy będzie homeostaza, czyli równowaga mikrobioty jelitowej. Czyli, proszę Państwa, ja przez już od 40 lat się zajmuję, pierwsze kilkanaście lat to człowiek jeszcze tam wszystkiego nie wiedział, poza tym to były stare, stare czasy. Ja jestem już lekarzem, który już ma 77 lat, więc 53 lata już pracuję jako lekarz, no to na początku pewnych rzeczy w ogóle nie było, które dzisiaj mamy.
Zawsze uważałam, że, i mówiłam to moim pacjentom, jesteś tym, co jesz, co pijesz, co wiesz i co myślisz. A dzisiaj dodaję już od jakiegoś dłuższego czasu, i co dajesz bakteriom do jedzenia. Więc to jest, proszę te 5 takich sentencji sobie zapisać, bo zawsze powinniśmy mieć to tam gdzieś z tyłu głowy, że to jedzenie dostarcza budulca, energii, wszystkiego. I co zmienia tą mikrobiotę jelitową? Od kilkudziesięciu lat, tak gdzieś no 30, 40 w naszym kraju, to tak 30, 40, na zachodzie trochę dłużej, obserwuje się zmniejszenie różnorodności flory bakteryjnej. A dlaczego? Przede wszystkim straszna antybiotykoterapia z byle powodu. Dziecko kaszlnie, kichnie, pach, już ma antybiotyk, który ma niby działać przeciwzapalnie, przeciwkaszlowo. Nie działa. Antybiotyk ma jedno, jedyne działanie. Zabić, koniec. Więc zabija co popadnie, a nie wybiórczo to, co my byśmy chcieli. Poza tym zjadamy te antybiotyki także w wyniku spożywania mięsa, drobiu czy zwierząt, które są przemysłowo hodowane, no i one chorują, czy dojne krowy, czy one ciągle mają zapalenia tych wymion i pod wpływem tych strasznych maszyn dołączonych do nich i potem my takie mleko czy takie mięso jemy. Takie bakterie po antybiotykoterapii czy takim wiecznym spożywaniu antybiotyków, one nigdy nie regenerują się. Więc one są wtedy ubogie i wtedy mamy całą medycynę na tapecie. Takie samo działanie mają chemiczne konserwanty zawarte w jedzeniu przemysłowym. Co jeszcze wpływa na tą mikrobiotę? Miejsce pobytu. Tam, gdzie żyjemy. Pojedziemy do innego kraju, już jest inne jedzenie, inne bakterie, już mamy problem, tak zwana biegunka podróżnych, prawda? Czy rodzaj spożywanych pokarmów, przyjmowanie antybiotyków, o których mówiłam, ale także przyjmowanie innych leków, na przykład niesteroidowych leków przeciwzapalnych. Powszechnie z byle powodu dziecko dostaje ibuprom, czy tam coś, prawda? Wszelkie choroby, wszelkie zranienia, zakażenia, zwłaszcza jeśli to są z przebiegiem biegunkowym, to wówczas oczywiście już wspominałam w pierwszej części wykładu, że tych bakterii bardzo nam ubywa. No i wszechobecny, najważniejszy stres. Proszę Państwa, ja piszę książki już od dawna, ale w ostatniej wydanej książce Oswoić alergię którą napisałam i wydałam z Burdą, dałam jakby poczesne miejsce i najwięcej uwagi właśnie stresowi. Bo możemy mieć super dietę, ćwiczenia, pogodne życie, wszystko. Przyjdzie stres jak tsunami, wszystko zmyje. To mi przypomina te straszne powodzie, gdzie tsunami zalewały wszystkie możliwe budynki, ludzi i tak dalej. Tak działa stres na człowieka. Żywność obfita w cukier. Przecież cukru dodaje przemysł spożywczy do każdego produktu. Pikantny, wędlina, chleb, wszystko. A poza tym powszechnie słodzimy wszystko, jemy dużo słodyczy. One są na każdym rogu. Niestety od cukru, heroiny, alkoholu, tytoniu uzależniamy się w sposób straszny. I cukier tu wchodzi w skład tych czterech okropnych rzeczy. I to powoduje tą redukcję różnorodności mikrobioty jelitowej. Mikrobiota jelitowa jest tak wrażliwa, że nawet jeżeli mamy złe relacje między ludźmi, to też ta bioróżnorodność maleje. Dlatego unikajmy toksycznych ludzi. Detoks towarzyski, proszę Państwa, to jest bardzo dobry lek. Jak się nie ruszamy, to wszystko tak stoi, takie bagno, rzęsą pokryte, więc ruszajmy się, biegajmy, jeździmy na rowerach, spacerujmy, ćwiczmy, joga, no byle tylko był ruch. I przewaga patogenów, jeśli my tak żyjemy niezgodnie z naturą, doprowadza do zwiększenia poziomu endotoksyn, czyli no, toksyna to jest coś trującego, a najważniejsze są lipopolisacharydy produkowane przez patogeny i one indukują, one powodują powstawanie zapalenia ze strony układu immunologicznego z napływem licznych komórek zapalnych, nie tylko miejscowo tam, gdzie są te bakterie, czyli w jelicie, ale także w odległych narządach. Więc pacjent z katarem, z astmą, ze skórą, z nerką, z mózgiem musi mieć sprawdzoną mikrobiotę jelitową i jak to tam wygląda. Bez opanowania tego nie jestem w stanie pacjentowi pomóc w sposób jakiś sensowny, trwały. Jakie są następstwa tej dysbiozy, tej nierównowagi? Najważniejsze to jest chyba SIBO. To jest zasiedlenie jelita cienkiego bakteriami z jelita grubego, a tam nie powinno być. Jelito cienkie nie jest przystosowane do obecności bakterii i też powstaje między innymi niealkoholowe stłuszczenie wątroby. Proszę Państwa, jestem już długo lekarzem i kiedyś niealkoholowe stłuszczenie wątroby to było coś rzadkiego, przede wszystkim tylko alkoholicy to mieli. A dzisiaj, ja to regularnie to badam u pacjentów, to niealkoholowe stłuszczenie wątroby jest powszechne. Coraz więcej tego widzę. I tutaj bardzo dużą rolę odgrywają słodycze i ta nierównowaga, ta nieróżnorodność mikrobioty. Następstwem tego SIBO to jest nowa jednostka, przerost bakterii w jelicie cienkim. To jest patologia. I my mamy wtedy upośledzenie przede wszystkim gospodarki cukrowej i tłuszczowej. Odmawia pracy system detoksykacyjny i antyoksydacyjny. Więc jak my mamy dowiedzieć się, co w tej mikrobiocie tam jest? Jak wygląda diagnozowanie składu mikrobioty jelitowej? No, dobrze by było, żebyśmy zobaczyli, jakie mamy pH tego kału. Fizjologicznie ono powinno być tak w granicach od 7 do 7,7, czyli w granicach środowiska zasadowego, lekko zasadowego. Jeżeli widzimy, że jest za niskie, dajemy odpowiednie probiotyki. Jeśli jest za wysokie, dajemy odpowiednie probiotyki, czyli to już jest jakby droga do celowanej probiotykoterapii. Posiewy bakteryjne. No to mamy wtedy, nie wszystkie one wyrosną poza organizmem, ale mamy dosyć dużą informację o niedoborach bądź nadmiarach bakterii zamieszkujących jelita. Dlatego też nowe badanie, które nam naprawdę ułatwiło życie, to jest Organic Gastro, czyli pośredni test dysbiozy. To nie jest badanie kału, tylko to jest badanie moczu. My badamy tam metabolity wszystkiego, co żyje w tej mikrobiocie jelitowej, ale skupiamy się w tym badaniu na obecności metabolitów patologicznych różnych bakterii czy grzybów i wtedy ułatwia to nam tą celowaną probiotykoterapię. Kiedy wykonać ten pośredni test dysbiozy Organic Gastro? No wtedy, kiedy podejrzewamy nierównowagę mikrobiologiczną w naszym jelicie. Proszę Państwa, to jest niedoceniana rzecz zupełnie, wiem to z mojej praktyki, że nie używa się tego badania w objawach neurologicznych czy psychiatrycznych u dzieci. A to jest jeden z głównych powodów takich stanów.
Do kontroli terapii mikrobiologicznej, czy my właściwie dobrze to robimy, czy nie. No i to jest nieinwazyjne badanie, bo to jest poranna próbka moczu. No i oczywiście do celowanej probiotykoterapii. I jakie są objawy dysbiozy? Jeśli jest przerost grzybów czy drożdżaków, to mamy zaparcia, bardzo częsta rzecz w tej chwili, budzenie się w nocy, płytki sen, drapanie się po genitaliach, ciągła chęć na cukier, na słodkie. Dzieci kręcą się w kółko, takie są oderwane trochę od świata, czy w nocy w łóżku, jeżdżą po całym łóżku w czasie snu. A jeśli jest przerost patologicznych bakterii, to ten obraz troszeczkę wygląda inaczej. Tu jest agresja, są gazy, rozrzedzony stolec, który jest lepki, cuchnący kał. Ja zawsze pytam pacjenta, a przykleja się kupka do sedesu? No to ja już wtedy mam jakby pogląd, że a nuż to jest przerost bakteryjny. Wzdęcia, bardzo częsty objaw. Chudnięcie i u dzieci zahamowanie wzrostu. Więc to zawsze powinno skierować naszą uwagę, takie niecodzienne rzeczy, jak to właśnie choroby jakieś neurologiczne, czy psychiatryczne, czy zahamowanie wzrostu, jakaś agresja, dziecko się drapie, budzi się, no to trzeba pomyśleć o tym, czy to nie jest objaw dysbiozy. <clears throat> Ta dysbioza, bakterie jelitowe patogenne mogą wytwarzać różne enzymy prowadzące do procesów gnilnych. No i wtedy mamy śmierdzące biegunki, a nawet chorobę uchyłkową jelita, która, jak wiemy, jest jakby stanem przednowotworowym. W dalszej przemianie powstaje amoniak, który doprowadza na przykład do dysfunkcji wątroby. Jeśli jej system antyoksydacyjny czy detoksykacyjny nie jest wydolny, to osłabiamy jeszcze bardziej go, spożywając jedzenie śmieciowe z setkami trucizn, z glifosatem, składnikiem Roundupu na czele, zażywając leki, zwłaszcza antybiotyki, czy też stosując bezsensowną suplementację. Suplementacja zawsze wtedy, kiedy zbadamy, czy mamy niedobór, bo podawanie przy prawidłowym poziomie różnych mikroelementów zwłaszcza jest bardzo niebezpieczne i prowadzi do kolejnych schorzeń. Jak my interpretujemy w ogóle ten test? Bardzo trudny jest to test.
Na przykład, jeśli my w moczu mamy związek, który się nazywa derabinitol, bo pacjent dostaje to do ręki i nawet nie wie, co to wszystko jest, to znaczy, że mamy przerost Candida albicans. Jeżeli mamy kwas dihydroksyfenylopropionowy, brzmi strasznie, ale tak pisze na tym wyniku, to my wiemy, że tam jest przewaga Clostridium, niebezpiecznych bakterii. To one doprowadzają do ciężkich stanów zapalnych jelit. Jeżeli mamy kwas parahydroksybenzoesowy, a wiemy, że on jest degradowany z białka tyrozyny przez Escherichia coli, no to wiemy, że jest za dużo tej bakterii. Jeżeli mamy nadmiar kwasu benzoesowego, no to znaczy, że mamy niedobory białek glicyny czy witaminy B6, która jest do tego kwasu przekształcana. Kwas hipurowy to znaczy, że tej witaminy B6 i glicyny w organizmie jest za mało. Ale też pamiętajmy, że jeżeli jemy dużo pokarmów, które w sposób naturalny mają kwas benzoesowy, to też może mieć podniesienie tego poziomu, czy też przemysł spożywczy może dodawać ten jako konserwant do różnych przetworów. Więc to zawsze trzeba to na tle aktualnej diety pacjenta rozważać. Kwas z kolei fenylooctowy czy kwas fenylopropionowy to też są związki, które są tworzone przez bakterie patogenne. Z kolei kwas parahydroksyfenylooctowy to też jest produkt degradacji tyrozyny, a często wskazuje na obecność pierwotniaków, czyli Giardia lamblia, czy jak jest resekcja jelita, albo jeżeli dzieci są, ludzie są leczeni często antybiotykami. Indykan z kolei to produkt tryptofanu i on wskazuje nam na SIBO, także celiaki, także w niewydolności trzustki spowodowanej zablokowaniem dopływu żółci do jelita, a to się dzieje bardzo często pod wpływem glifosatu w jedzeniu, a jemy wszyscy ten glifosat, jeśli kupujemy żywność nie w sklepach ekologicznych, nienaturalną. Kwas winowy, jeśli się pojawia, to może być, bo dużo jemy owoców, jako jest za dużo, ale też jeżeli mamy przerost Candida albicans. <clears throat> Kolejny kwas trikalbalilowy powstaje wtedy, kiedy jemy za dużo węglowodanów, słodyczy, różnych mącznych rzeczy. Kwas ten ma działanie chelatujące, wiążąc się z takimi metalami jak wapń, magnez, cynk, no i wtedy mamy niedobory tych metali. I to nas wtedy powinniśmy zrobić badania, które nam pokażą, jaki jest poziom tych pierwiastków i wtedy suplementować zgodnie z wynikiem. Kolejne badanie służące do diagnostyki funkcji jelit to jest ocena trawienia. Badamy enzymy trzustkowe, elastazę trzustkową, badamy ocenę kwasów żółciowych w kale, bo one służą do tego, żeby rozkładać nam tłuszcze. Ich podwyższony poziom w jelicie wynika albo z zaburzenia zwrotnego wchłaniania, bo to się nie wydala wszystko, co my produkujemy na zewnątrz, albo, i to się dzieje w związku z zatruciem glifosatem, albo patologicznego rozrostu patogenów. Kolejne badanie bardzo przydatne to jest badanie poziomu IgA w kale i wydzielniczego IgA we krwi. Pamiętajmy, co mówiłam na pierwszym wykładzie, że to przeciwciało odpowiada za neutralizację antygenów, neutralizację różnych toksyn, mikroorganizmów chorobotwórczych. Ich nadmiar świadczy o wzmożonej stymulacji, a niedobór o obniżonej stymulacji układu obronnego jelit. Ale do tego mamy specjalne probiotyki, które pomagają nam w opanowaniu tego problemu. Oczywiście sam probiotyk nic nie da, jak nie będzie właściwej diety. Kolejna rzecz to jest badanie glifosatu w moczu. Zatrzymuję się na chwilkę przy tym problemie, ponieważ dotyczy nas wszystkich, kto tego nie wie i je produkty z przemysłu hodowli, przemysłu spożywczego, przemysłowa hodowla zwierząt czy przemysłowa hodowla warzyw, uprawa warzyw i owoców. Glifosat niszczy mikrobiotę tak jak antybiotyk. Mało tego, niszczy systemy antyoksydacyjne i detoksykacyjne, a bez nich nie ma życia. Niszczy enzymy cytochromatyczne, one odpowiadają za wszystko. Bez enzymu nic się nie dzieje. Odpowiada za depresję. Zdawałoby się, co ma, że tak powiem, jedno do drugiego, ale ma. Ponieważ zaburza transport i produkcję i transport serotoniny, czyli neurotransmitera odpowiedzialnego za dobry nastrój z jelita do mózgu. Odpowiedzialny jest za otyłość. No i chelatuje metale, czyli osnowę wszystkich enzymów w organizmie człowieka. Bardzo szerokie ma, że tak powiem, działanie negatywne, nic dobrego. To glifosat powoduje, że produkowana jest przez nabłonek jelitowy zonulina.
Już trochę się o tym wie. Białko, które sprzyja rozszczelnieniu jelit. Śluzówka, nabłonek jelita jest taki ściśnięty, nic nie przepuści, tylko takie ma szpareczki malutkie, które tylko określona wielkość i określone cząsteczki wejdą. Ale jak tą zonulinę coś nam spowoduje, że ona jest produkowana, to te szparki robią się większe i tam wchodzi co chce. I wtedy coś takiego, białka czy najróżniejsze rzeczy, dostając się do wnętrza organizmu, są postrzegane przez specjalne receptory, że to coś obcego. Więc telefon do centrali, coś złego, obcego i wtedy leci nasz własny system obronny w to miejsce, do naszego jelita i wywołuje zapalenie, czyli niszczy nas. I tak powstają choroby autoimmunologiczne. Stąd razem z badaniem mikrobioty, zanim podamy probiotyki, to przebadajmy, czy nie jesteśmy zatruci glifosatem, bo wtedy probiotyki nic nie dadzą. Glifosat też zabije nasze probiotyki. I najpierw zacznijmy spożywać żywność ekologiczną, a potem dopiero zacznijmy leczyć jelito dietą i suplementami. A wtedy dobre bakterie w postaci sensownych probiotyków plus dobra ekologiczna dieta szyta na miarę przyniosą nam pożytek. Co to znaczy dieta szyta na miarę? Więc pierwsza rzecz. Jeśli ktoś ma wywiad alergologiczny, robię mu testy alergologiczne wykrywające alergię pokarmową IgE zależną. Czyli testy punktowe z pokarmami, testy punktowe natywne z pokarmami, testy płatkowe z pokarmami oraz swoiste IgE z pokarmami, bo to jest badanie krwi, jak też IgE rekombinowane, to jest diagnostyka także molekularna alergii pokarmowej i alergii pokarmowej krzyżowej. Czyli mamy spory zakres narzędzi do zbadania tego problemu. U dorosłych to nie przekracza 3 do 5% alergii, ludziom się wydaje, że wszystko jest alergią, nieprawda. A u dzieci tak kilkanaście do dwudziestu kilku, może do 30% i to wszystko. Największy obszar wiedzy daje nam test MRT, czyli skrót od Mediator Release Test. Pozwala on nam na wykrycie subklinicznych i klinicznych symptomów, czyli tego, co jeszcze nie czujemy, ale już się dzieje, zapalenia immunologicznego stanowiącego podstawę praktycznie wszystkich schorzeń. Także zawczasu wykrywamy szkodliwość pokarmową, jeszcze nie wywołującą zauważalnych objawów chorobowych, co sprzyja zachowaniu zdrowia i opóźnia starzenie organizmu. Ja robię od 30 lat sobie co 2 lata ten test, w związku z czym ciągle mam dietę szytą na miarę, w związku z czym się wolno starzeję.
Nie będę dokładnie mówiła, na czym on polega, bo w książce, którą już pokazywałam, Oswoić alergię, jest cały rozdział o diagnostyce chorób alergicznych i niealergicznych, ale podobnych do alergicznych i zapraszam do lektury. Test daje bardzo dokładną informację o nasileniu wyzwalania mediatorów zapalenia pod wpływem jedzenia, dodatków chemicznych, niektórych leków i naszego Candida albicans, który jest cały czas z nami. Jakie to probiotyki wybrać? No przede wszystkim ludzkie, pochodzenia ludzkiego, ale są też z przemysłu mleczarskiego. Tylko z mleczarskiego to one muszą chyba zawierać konserwanty i to stężenie bakterii nie będzie stabilne. Poza tym to nie jest nasza tkanka, to nie jest gatunkowo nasze. Bakterie pochodzące z kultur kału ludzkiego dają najlepsze efekty, ponieważ cała ich konstrukcja jest genetycznie przystosowana do człowieka. A w ogóle jakim wymaganiom powinien sprostać skuteczny probiotyk? Po pierwsze, muszą występować w odpowiednim stężeniu. Tylko wtedy możemy liczyć na pełne przyleganie do ścian śluzówki jelita i spełnienie swojej roli. Jeśli szczep występuje w dużej ilości, za dużej, no to bakterie będą niestabilne, a jeśli ich za mało, no to nie przyniosą spodziewanego efektu. Bardzo ważna rzecz, której mało kto przestrzega. Muszą być aktywowane przed użyciem. Dlatego najlepsze są probiotyki w proszku do rozpuszczania, czyli aktywowania. Bo jeśli my połkniemy kapsułkę od tak prosto z opakowania, to ta reaktywacja rozpoczyna się dopiero gdzieś na poziomie jelita cienkiego czy grubego i wtedy te bakterie nie zdążą się wziąć do roboty, że tak powiem. Zostaną wydalone z drugiej strony i nic z tego nie będzie i efekty są wtedy marne. A jeśli my je przygotujemy, żeby one się obudziły, bo wszystkie probiotyki to są bakterie liofilizowane, czyli wprowadzone w stan takiego uśpienia. Tam życia jakby nie ma, one niby są, ale śpią. Więc żeby je obudzić, żeby je zaktywować, żeby one zaczęły pracować dla nas, to my musimy je odpowiednio potraktować, czyli zaktywować, czyli rozpuścić, jak w letniej wodzie, prawda, w temperaturze pokojowej. Pojedynczy probiotyk nie powinien zawierać za dużo szczepów, bo wtedy jest mniejsza ilość procentowa poszczególnych składników, no i efekty tego są mniejsze. I też pamiętajmy, że różne szczepy są na różne dolegliwości. To nie jest tak, że jeden jest na wszystko.
Bardzo ważna informacja. Nie powinno się łączyć probiotyków z witaminami ani z inuliną. To jest taki prebiotyk, który zwiększa wzrost bifidobakterium, ale także równolegle bakterii patogennych. Przy czym te patogenne szybciej rosną niż te nasze zdrowe. Produkt kapsułkowany, pakowany w blistry. To jest następny taki probiotyk, tak pakowany, niestety ma bardzo nikłą wartość, ponieważ około 80% bakterii jest zniszczonych z powodu samego procesu wytwarzanego ciepła w trakcie tego procesu, a one, jak wyżej jest niż 37, to niestety umierają. Bardzo ważna też jest rzecz taka, że nie zmniejszamy dawki u dzieci, bo ono jest małe czy ma mniej waży. To ma być taka sama ilość tych bakterii w jednej dawce. No też powinien być dostosowany skład do alergików, żeby nie było alergenów, ale także laktozy czy takich innych glutenu i tak dalej. No i muszą to być bakterie, które w odpowiedni sposób podnoszą odporność naszego układu immunologicznego i mają właściwości regeneracyjne i przeciwzapalne. Proszę Państwa, to by było na tyle, jeżeli chodzi o drugą część naszego wykładu. Bardzo dziękuję za cierpliwe wysłuchanie wcale niełatwego materiału, bo ja nie mogę całkiem zapomnieć o nazewnictwie medycznym, ale proszę się tym nie przejmować, egzaminu Państwo nie będziecie zdawać. Natomiast będziecie mieć mniej więcej wyobrażenie, co to są te probiotyki, w ogóle co to jest ta mikrobiota i jak się do tego zabrać. Bardzo dziękuję, będzie jeszcze jedna część. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.